I tematem tego odcinka jest relokacja magazynu, a właściwie przygotowywanie pliku, który przygotowuję na przenosiny, które będą realizowane dosłownie za 2-3 miesiące u jednego z moich klientów. No i chodzi o to, żeby poklasyfikować towary i też jakoś ułożyć w czasie tą relokację, ustalić, kiedy co przenosimy i pokażę Wam krok po kroku, jak to zrobić. Tutaj uwaga, ważne zastrzeżenie. Nigdy nie możecie jeden do jednego stosować cudzych metod, także nie ma się co rzucać i do każdego tematu jeden do jednego tego skopiować. Zawsze wymagana jest wcześniejsza analiza, badanie kontekstu, przyjrzenie się sytuacji. Ale dobra, zobaczymy, jak to wyjdzie. Zapraszam do słuchania, zapraszam do oglądania i zaczynamy. To jest podcast Nawigacja w świecie logistyki. Podcast skierowany do kierowników magazynów, dyrektorów logistyki, menadżerów operacyjnych, prezesów oraz właścicieli firm. To podcast dla każdego, kto szuka dobrych rozwiązań dla swojej logistyki. Zapraszam serdecznie do słuchania. Piotr Susz.